Życie zabawnych chwil. Na ulicy Kwiatkowskiej Dolink się śpieszy do szkoły. O matko, jak się spóźnię, to nie wiem, co ona ze mną zrobi. Okej, no to chyba już wszyscy, ale jeszcze się upewnię, bo y, sprawdzę listę obecności. A więc tak. Y, Hansel, jestem. Y, y, co tu pisze? A ja oczywiście wiem, że jestem druga. Jak się nazywasz? Clarissa. Powinnam być druga, a nie wiem, czemu jestem w ostatniej kolorowej ławce. Dobrze. <clears throat> Clarissa? Jestem obecna. Yy, nie wiem, nie pamiętam, jak ty się nazywasz. Rocky. Rocky, jestem. Yy, kto tu jeszcze jest na liście? A, Sylwia, jestem. Yy, yy, ej, jak ona się nazywa? Znaczy, wiem, jak ona się nazywa. Taki ptaszek jeden. Jak ty się nazywasz? Bo pani nie wie, no drugi dzień w szkole nie pamiętam wszystkich. O rety, no Sylwia też. Dwie Sylwie, o matko boska. No dobra, Sylwia, jestem. No, Bella, jestem. Y, a ty jak się nazywasz? Jestem Rottweilerem. Rottweiler. Jestem. Yy, Grzesiek Pawlusek. Jestem. Okej, dziwnie mówisz. Nie wiem, jak ty się nazywasz. Nie wiem, obecny. Klaudia, jestem. Iza, jestem. Dobrze. No i tej nowej uczennicy Dolink nie ma. Co się z nią dzieje? Powinna tu być. Już jestem. Ym, spóźniłaś się, Doli. Co? Przecież dopiero jest jeszcze y, mniejsza godzina. <clears throat> Dobrze. Gdzie się tak długo nie było? Dolink i obecna. Dobrze, wpisuję cię na liście. Myślę, że będziemy już zaczynać lekcję, tylko zdejmę sobie ten głupi płaszcz. Czemu cię tak długo nie było? No nie wiem. Siostrę musiałam zaprowadzić do przedszkola. <gasps> Nie zaprowadziłam ich wcale. Przepraszam. Cześć, Hansel. Mogę, mogę do łazienki. Tak, ale byle szybko. Ja muszę zdjąć ten płaszcz. Eee, już, no idę. Kurde bele.
Ale w którą stronę? Nie, no dobrze. Co to ma znaczyć? Zaraz się zmęczę, zaraz się zmęczę. O, święci państwo. Doling powinnaś być już w szkole, a ja idę teraz do pracy. Ale... No ale zapomniałam. Zapomniałam. O, y, mogę pożyczyć twój kapelusz? Mam spotkanie dzisiaj. Mamo, to mój kapelusz, nie będzie na ciebie dobry. Może będzie, założę sobie go tam. A... Oddaję kapelusz. Bardzo dziękuję, bo bez niego nie mogę żyć. No dawaj, leniuchy. Już idę. Ale tylko ja. Co? Czemu tylko ty? No zachorowały. Na ko... Nie. Nie, niemożliwe. Nie, one zachorowały. Po prostu. No idziemy czy nie? O Boże! Czemu mi się tak zapomina? Religia. No co i tak długo nie ma, a nawet jeszcze... A, w sumie to sobie ją zdejmę w łazience, a w sumie to mi się chce do łazienki. No naprawdę, gdzie to... Ej, jak ty się nazywasz, bo już zapomniałem. Dobra, nie chciałam powiedzieć pani, bo, bo lubię, jak ona sobie zapomina moje imię. Dobra, nazywam się yy, Bexi. Dobrze, Bexi, może wiesz, gdzie jest Doling? Nie martw się o nią, Hansel. Za niedługo przyjdzie. Dobra, nie ma jej. Nie ma też pani nauczycielki. Yy, no to ja idę do łazienki, bo widać, że yy, muszę zadzwonić do Doling. Matko Doling! O, tu nie ma zasięgu. Tu jest lepszy zasięg. Matko Doling, gdzie jesteś? Chodzę własnymi drogami, zostaw wiadomość, bo wiesz, aportuję właśnie, pip, ha, ha, ha. Ach, nie lubię, jak jej się włącza poczta głosowa. Dobra, zostawię jej wiadomość. Gdzie jesteś, Doling? Już minęło pół godziny. Pewnie mi się niedługo odpisze. Ech, co za szajs! O, została wiadomość. Okej, minęło już pół godziny, dobra, idę tam. Szybko, Destiny, chodź własnymi drogami. Ja muszę się spieszyć. Przez ciebie. Już jestem. O, a gdzie ona się pojawiła? No nie. O, moje najlepsze miejsce.
Dobra, teraz ja do niej przedzwonię. No, Dolink, ale z ciebie. No nie. Zamknij dziób, dobra? Nie mam dziobu, to ona ma dziób. To nie znaczy, żeby się zamknęła, tylko ty zamknij ten pysk. Dobrze, zadzwonię do niej. Oj, no gdzie jesteś? O matko, jestem... W krzokach cię nie widziałam. Gdzie ty byłaś? Poszukiwałaś, nie wiem, jakiegoś nieznanego zwierzęcia, czy co? Nie! Byłaś na wagarach? Kurde, paliłaś papierosy? Ja w tym życiu zwariowałaś, wiesz? No, zdjęłam sobie. Ach, tylko trudno. A, Hansel, pomóż mi, w końcu jesteś moim synem. O, jak ja dawno chodzi, nie chodziłam bez tego. Dobrze, zaczynamy lekcję, kochani. Dobrze. Będziemy was przesiadać. Jak to, jak to, co, co, co? Tak. Ale to potrwa godzinę. Czekajcie. Nie, nie. Jutro pamiętajcie, że jest zdjęcie klasowe, tak? Tak. Ustawię was w innych ławkach. Ale zaraz, to znaczy, że będziemy rozsadzone? Wszystkie rozsadzone? Rozsadzone? Ja chcę być koło Beli, w końcu ona jest moją... Jest, jest za mnie odpowiedzialna. Cicho bądźcie. Nieważne. Wracaj do domu, bo już się ciemni. A szczególnie to chyba... Zaraz to... No... Mamy ze sobą trzy godziny. Trzy godziny później. Dobrze, wracajcie do domu, bo już mnie naprawdę wkurzacie. Marudzicie, że nie chcecie. O matko, co za dzieci. Ja chcę prowadzić nową klasę. Dopiero co się zaczynał rok szkolny. A mnie to nie obchodzi. Chcę, że jakbyście najszybciej wracali do swoich domów, bo naprawdę mnie wkurzacie. Już. No to wracamy. Ej, o której będziesz u mnie nocować? W sumie to nie wiem. No to papa, ja do autobusu. Też, też. My też. Bella! Idę. Dwie Sylwie będą siedzieć w autobusie. Jest, siedzę, siedzę z tobą. Dobra. Ja mogę siedzieć z tobą? Ej, no to dzisiaj piżama impreza. Tak, nie mogę się z tym pogodzić, że będziemy rozsadzone. Ej, ale to jeszcze nie wiadomo. Pamiętasz, jak się kłóciliśmy? Tak. Teraz się pogodziliśmy, tak? Mhm. No, jesteśmy koleżankami. Takimi najlepszymi teraz. No nic. Szkoda, że, mus- że muszę już się tak rozsadzać. Ale część dalsza nastąpi. Tylko musicie ją oczywiście oglądać. No i do zobaczenia w następnym odcinku.